Siemano, witajcie w drugim odcinku z Hero Zero. Dzisiaj postaramy się wbić 60 level. Mam nadzieję, że to się uda. No i nic. To lecimy. Wezmę sobie to, odpalę zadanko. Już niestety nie mam 160 punktów umiejętności do rozdania. Szkoda. Oponek coraz mniej. I tak to leci. Tutaj w kryjówce w rankingu próbuję być w topce jakiś dobry pod względem rozwoju, bo jestem 19. W bohaterach to jestem 320, a w poziomie 308, to słabiutko. Drużyna nasza jest 29, honor, rozwój 9. I jeszcze w Hirokonie trzecia jesteśmy. Tutaj 370. Więc średnio.
Jak coś, to ja zacząłem streama.
Spoko. Dobra, przeatakujemy Ligunie. W ogóle coś się zbagowało tu, ale już mi się nie chce zmieniać. Nie wiem czemu. Pewnie jakbym odświeżył, to by zadziałało, ale tam wyrąbane już w to. Kurde, co oni taki dobrzy. No i nie mam kogo zaatakować, dobra, to się przegra. Tyle. Tylko bez rzutek, żeby ich nie marnować. Dobra, teraz sobie zaatakujmy tutaj ludzi. Oj, chyba przegram. Kurde, słabe mam staty. A właśnie trening trzeba. Na kondycję sobie odpalę. Tu. Kasyno sobie otworzymy zaraz. To coś tam mam, chyba z dwa kręconka. Dobra. Tutaj pyk. Dobra, misja się skończyła. W sumie w tym odcinku nie wiem, czy wbiję. Teraz X by się przydał 3 razy, to wtedy na pewno bym wbił 60. Ale gówno, 2000 expa tylko. Słabiutka. Nie mam szczęścia w tym kasynie. O, teraz 2 razy exp. Ulala, teraz może 8000 tylko, myślałem, że więcej. To chyba nie wbijemy 60. Złota ponka. Ulala. No i fajne misje. Tutaj sobie przyatakujemy, wyłączymy animację, o wiele szybciej to leci. Bo tak to tracenie czasu jest na animacji w kryjówce. Tak to szybciutko się wali ich na bombę.
Dobra, kurde, mam mało siana, tak to bym coś wybudował. Tutaj to będę chciał wybudować, jak to się nazywa? Zaraz sprawdzę. O, warsztat, więc jeszcze jedno pole. A to trzeba mieć 20 tysięcy. A ja nie jestem tak bogaty. Tutaj tak samo nic nie mogę. Tu chyba 15. No to nic nie rozbuduję sobie na razie. Zadanka nadzwyczajna. Tutaj. Nie no, zaraz spróbuję przeatakować, ale pewnie przegram. Tutaj już wszystko zrobiłem. Dobra, w rankingu walmy ich. Możecie pisać w komentarzach jakieś podpowiedzi mi, bo ja się bardzo nie znam na tej gierce. Więc przydadzą mi się podpowiedzi.
Ej, gdzie był klucz do live'a, bo zapomniałem.
49 level. To jest, nie wiem, szukaj tam, jak masz transmisję, rozpocznij. To tam będziesz miał gdzieś. 50 levele są ode mnie lepsi. No nie. Nie mam kogo atakować. Przede mną w rankingu. Hoho. Tylko krzeni. Dobra, to ja jednak sobie tu może kogoś przeatakuję. Tu pewnie też przegram. A dobra, jednak nie. Dobra, fajnie. Misja kolejna. W sumie. Dobra, 8000 expa, żeby wbić na odcinku ten 60, to zrobię, nieopłacalne. Ale wbijemy przynajmniej 60. O kurde, to jest misja potężna, 4K expa.
Czekaj, może teraz będzie działał live. No powinien przynajmniej.
W sumie bym coś z inteligencji odwirował. Młotek, jak widzicie, miałem wcześniej, ale 39 oponek. A nie mam. Szkoda, bo młotek by się później przydał na dalszy etap gry. A to sobie odbiorę. Tutaj sobie... W sumie to jest spoko. To kupię, żeby mieć do maszyny. Poczekam sobie na to. Co by tu jeszcze... A, nowy towar jeszcze raz mogę. Dobra, to rzutki wezmę, przydadzą się. To jest dobre. Dobra, wezmę, spróbuję później odwirować tą inteligencję.
To sobie później kupię. Kolejne jednostki motywacji. Znowu coś odblokowałem. Kurde. O, punkty się przydadzą. No, tego na razie nie odbieram. 31, 31, 43. <clears throat> W sumie najpierw odwiruję. Inteligencji 140. 180, oluję. O, teraz bardziej wyrównane. Ale teraz tylko 180 kondycji, ale trochę bardziej wyrównane. Myślę, że lepiej trochę. Dobra. Zadanka, spróbujmy. Dobra. Przegrana. Co by tu jeszcze porobić? Kryjówka, nic nie mogę. Tutaj. Ja sobie wezmę raz. Teraz poczekam, aż misja się skończy. 4K expa, a ile brakuje? 2300. Dobra, to jak wygram, to będzie 60 levelek. I zarąbiście. No proszę, bateryjki. Oro wygrał w kasynie, co to? Towarzysz Ted. O kurde. Najsik. Jesteś, Skrajk? No i przegrałem tu.
Tak.
No nie.
No właśnie, nowy klucz strumieniowy.
Dobra, obym tu wygrał. Dobra, 60 levelek. Ciekawe, jaki pet się trafi. Intuicja. Nie no, fajny w sumie. Tu co ma? Nieczerpane źródło. Zwiększona twoja trafność. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Masz 15% szansę natychmiast po trafieniu zadać przeciwnikowi 25 doznanych obrażeń może wystąpić wielokrotnie podczas walki. To chyba jest dobre. Ale nie wiem, bardzo się nie znam na tych umiejętnościach peta.
Ale weź trochę mniej gadaj, bo w sumie ja bym wyszedł z odcinka, jakbyś tak cały czas gadał, bo łeb boli, cały czas bez przerwy gadasz.
Co ty? A jakbym był cicho, to też by było dziwnie.
No, ale ty tak cały czas, cały czas, cały czas, cały czas nie przestajesz.
Oj tam.
No.
Dobra, wezmę tą oponkę, żeby telefony zakończyć. I nic więcej nie ma do roboty. Dobra. To w tym odcinku chyba by było na tyle. Do następnego. Pamiętajcie o subu i lajku. Na razie.